Kochani, e, witam Was bardzo serdecznie na moim e, dzisiejszym czytaniu. E, dzisiejsze czytanie jest dla bratnich dusz i tak naprawdę sprawdzamy, jaka jest energia między bratnimi e, duszami i, ta, i co się dzieje e, między tymi e, bra, e, bratnimi duszami i jak zwykle zaczniemy od niego. E, on odniósł jaki, jakiś sukces, e, jakieś zwycięstwo, e, osiągnął to, co zamierzał e, osiągnąć, zdobył to, co chciał zdobyć i tak naprawdę jest w pełni szczęśliwy. On osiągnął to pełnię szczęścia, do której zmierzał i tak naprawdę rozpoczyna nowo, nową drogę, nowy etap w swoim życiu, czyli tutaj zamyka jeden etap w swoim życiu i, i rozpoczyna jakiś nowy etap. On tutaj zaczął podejmować tutaj decyzje, do, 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 dokonywać wyborów. No właśnie, dokonywać wyborów. W ogóle on zaczyna coś zupełnie nowego. On tutaj odchodzi od, od tego, co, co było, jakby zostawia to za sobą, żegna się z tym i zaczyna wszystko od nowa, tutaj od początku. Wy, drogie panie, jesteście szczęśliwe, ale nie jesteście w pełni szczęśliwe, bo tutaj czegoś do tej pełni szczęścia wam, yy, wam brakuje. Wam brakuje tak naprawdę tego waszego mężczyzny. Ja mam wrażenie, że on pojawi się w waszym życiu, możliwe, że już się pojawia albo się, albo już się pojawił, co u niektórych, żeby dopełnić wasze szczęście, żeby sprawić, żebyście byli w pełni szczęśliwe, czyli dać wam to pełnię tego szczęścia, bo on już tak naprawdę jest w pełni szczęśliwy i te, to, to pełnią tego swojego szczęścia Chce się podzielić z wami. On tak naprawdę chce stworzyć z wami więź, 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 więź uczuciowo, ale też więź duchowo. Chce stworzyć jakieś połączenie. Możliwe, że chce też stworzyć związek, relacje. On chce zakończyć tutaj waszą walkę o, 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 o niego, o przyciągnięcie go do swojego y, tutaj życia, czyli on swoim pojawieniem tak naprawdę zakończy waszą walkę o to, żeby przyciągnąć go do swojego życia. Całkiem możliwe, że on też zakończy swoją walkę o to, żeby y, was przyciągnąć do, do swojego życia. Tutaj mówiłam, że on chce z wami się podzielić to pełnią szczęścia swoją, swoim szczęściem, ale też swoimi uczuciami, ale on oczekuje od was tego samego, że wy, że wy dacie mu tyle samo szczęścia, ile, ile od niego do, do, do dostaniecie. Wy tak naprawdę otrzy-, otrzymacie tyle samo szczęścia, ile sami tutaj jemu dacie, jemu, jemu, jemu ofiarujecie. On tu zako-, on tu chce zakończyć tutaj y, tą walkę i y, albo jego pojawienie zakończy walkę tak naprawdę o was i albo odwrotnie, y, waszą walkę tutaj, tutaj o niego i wy, i wy tutaj razem zaczniecie tworzyć y, coś nowego, kreować coś nowego. No właśnie, jeżeli tutaj czy czekaliście, na, czy czekałyście na niego, na tego mężczyznę, to on się pojawi, no właśnie, ten w waszym życiu i, i tak naprawdę zakończy okres waszego oczekiwania. Tutaj y, Wy y, razem y, rozpoczniecie jakiś związek, jakąś relację, jakąś współpracę, y, ale jednocześnie y, odetniecie tutaj się od czegoś, od, od, o, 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 odejdziecie od czegoś, najprawdopodobniej on odetnie się tutaj od czegoś, żeby, żeby tutaj zacząć z wami coś, coś nowego, no właśnie, żeby podążać w nowym kierunku razem z wami. No właśnie. Wy tutaj zaczęłyście go przyciągać swoją, no właśnie, wy zaczęłyście go przyciągać do siebie i, i spokojnie czekacie na, na efekty tego, siedzicie i spokojnie czekacie na efekty tego przyciągania. On tak naprawdę podąża w kierunku kobiety, która jest jej, której pożąda, której pragnie, która, która jest jego pasją, która jest jego namiętnością, no i oczywiście, którą kocha, ale całkiem możliwe, że wy razem będziecie podążać tutaj w kierunku realizacji swoich wspólnych celów i pasji. Całkiem możliwe, że on przeszedł przez jakieś trudne i bolesne dla niego rozstanie i tutaj wy wyciągniecie do, do niego pomocną dłoń i udzielicie mu swo- swojego wsparcia, zarówno e- emocjonalnego, jak i duchowego. I on tak naprawdę przyjmie to wsparcie, czyli sięgnie po to wasze wsparcie. Możliwe, że na odwrót, że to, że to on wam udzieli właśnie takiego wsparcia. Kochani, wy się wy oczyszczacie siebie i swoje życie z tego, co negatywne. Pozbywacie się, czy też wy, wy, wyrzucacie ze swojego życia to, co jest negatywne.
Yy, Kochani, na dzisiaj to już koniec. Dzisiaj żegnam się z Wami i bardzo serdecznie tutaj zapraszam Was na moje kolejne czytanie.